Za moimi plecami łowisko Przylasek Rusiecki. Teraz pokażę Wam, jak w szybki sposób zobaczyć to, co znajduje się pod wodą i wybrać idealną miejscówkę do łowienia karpia. Miejscówka tutaj jest około 40 metrów, więc wydaje mi się, że 10-12 rzutów sprawi, że całą ją przeczeszę, przeskanuję, będę widział, co znajduje się na dnie, a dzięki echosondzie Chirp Plus 3.0 wykonam także mapę 3D, która pozwoli mi dokładnie to wszystko przeanalizować i wybrać idealne miejsce. Wyjście prawie z 5 metrów na 2,8, dokładnie na 2,8. O, dokładnie tutaj. Tutaj kładziemy zestawy, stromo, ale jak na razie piękne ryby, piękne lampasy, plus mega pełnołuski, z tego się bardzo cieszymy. Mały zbiornik na przylasku obdarzył mnie drugą rybą. Monika tu grubo ponęciła Coho Jumbo. Miała pięknego ustrzenia. Mnie się trafił, no, pełnołuski, zupełnie inny, charakterystyczny. Może nie największy, ale naprawdę waleczny i cieszę się z tego bardzo.